Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejną konserwę rzemieślniczą, danie restauracyjne, tym razem już takie kompletne. Nie trzeba tutaj własnych dodatków dodawać, tak jak to było w innych tego typu konserwach. Mamy tutaj kurczak tikka masala z brązowym ryżem marki ed red. No i tego oczywiście jest czterysta gramów. Kaloryczność to siedemset sześćdziesiąt osiem kilokalorii, czyli spora porcja, spora ilość kalorii. Będzie to też między innymi takie porównanie z innym daniem o tej samej nazwie z Biedronki, czy tańsze jest lepsze, czy droższe będzie lepsze, a może jedno i drugie takie samo. To się okaże po tym, jak zrobię i zjem. No jak widać, puszka większa niż te standardowe, trzystugramowe, ale czy to będzie na plus, czy na minus, to się zaraz też okaże. Tam trzeba było zawsze jakieś dodatki dodawać. Było pół mięsa zazwyczaj, pół całej reszty. No tutaj mamy troszeczkę inaczej. No na pewno nie będzie połowa tej puszki mięsa. Jeśli chodzi o skład, to oczywiście mamy bardzo dobry. Udo kurczaka, batat, jogurt, imbir, cebula, czosnek, pomidor, garam masala, papryka, masło. Tu coś skrótowo zapisane, susz wędz. Prawdopodobnie chodzi o suszoną paprykę wędzoną, ale nie mam pewności. No ale dalej mamy kmin rzymski, papryka ostra, mielona, bulion, kolendra, kozieradka, kurkuma, kardamon, cynamon, śmietana, limonka, ryż brązowy oraz sól. Skład długi, ale bardzo dobry, żadnych konserwantów, żadnych dziwnych składników. Nie ma tutaj podane procentowo, ile czego mamy, także tego kurczaka może będzie trzydzieści procent, może minimalnie więcej, nie wiadomo. No dziwne, że ryż jest praktycznie na końcu tego spisu, czyli też jego jakby było mało, a powinien być chyba raczej troszeczkę gdzieś wcześniej niż te przyprawy wszystkie. Powinno być go rzeczywiście więcej. Trochę się rusza, mam nadzieję, że to danie nie będzie jakieś wodniste czy coś w tym rodzaju. No ale za chwileczkę to się okaże, jak to wszystko wygląda. Czyli jak widać, puszka większa niż te standardowe. Cenowo też to wychodzi taniej niż te mniejsze puszki. Więc coś tutaj jest chyba nie tak. Albo będzie mało mięsa, a powinno być ewentualnie dużo ryżu, no ale tu nie wygląda, żeby było dużo ryżu.
Puszka oczywiście z otwieraczem. Nie trzeba się martwić o otwieracz w terenie, o ile ktoś w terenie takie coś będzie jeść. Tak to wygląda jeszcze zapakowane do puszki. No nieźle to jest tu upchane. Wygląda, że tego ryżu jest całkiem sporo. A z tego składu wyglądało, jakby było go zdecydowanie mało. No to dziwne. No i tak to wszystko trzeba rozwarstwić, aby się nie przypaliło. Bo niestety ryż wciągnął ten sos, który tutaj na pewno był. No nie widzę tego tutaj mięsa zbyt dużo. Chyba to taka zubożona wersja wersji trzystugramowej, tyle że dodane dużo ryżu. Chociaż ze składu wyglądało, jakby tego ryżu miało być mniej. No i zapewne trzeba będzie często to mieszać, aby nie przypalić. Ale zawsze można dodać odrobinę wody. Woda i tak odparuje, ale przynajmniej się nic nie przyklei do naczynia. Chwila podgrzewania, zobaczymy, jak to smakuje, lepsze czy gorsze od wersji biedronkowej i czy warto w ogóle kupować takie kompletne dania, czy lepiej już te trzystugramowe, a sobie samemu dodać ten ryż, kaszę czy co tam innego pasuje do akurat konkretnego dania. Tak się prezentuje podgrzane danie. No nie wygląda na pewno jak ta wersja biedronkowa. Tutaj akurat w tym przypadku tego dania złym pomysłem było dodanie ryżu do tego dania. Te dania, które są na tackach i osobno jest ryż, można później sobie go dodać. Zdecydowanie lepiej wyglądają. No tu niestety musiałem trochę wody dodać, żeby to nie przywarło do patelni. No, nie widać tego sosu, który powinien tu być, no ale on jest wciągnięty przez ten ryż. Mięsa, jak widać, jest całkiem sporo, więc chyba tutaj jest podobna ilość do tej wersji jak trzystugramowe są puszki.
Samo mięso bardzo dobre, soczyste. Są tu też te kawałeczki batatów, takie, one są pokrojone na drobne kawałki. Niezbyt widoczne, ale przy mieszaniu tego dania widziałem, że są. No bo są takiego charakterystycznego koloru pomarańczowego. No chociaż ten sos też jest taki lekko pomarańczowy. No bataty nadają takiego troszeczkę słodkawego posmaku. Danie nie jest ostre, ale bardzo dobrze doprawione. Nic tu kompletnie nie trzeba według mojej opinii dodawać, jeśli chodzi o przyprawy. Wszystko, co tutaj powinno być, to już jest. Czujemy tutaj taki e, no, sos powinien być takiego kremowej konsystencji, no ale jego tutaj nie widać, więc nie ma. W biedronkowej wersji tak było. Ale czuć, że sam ryż i mięso jest nasączone tymi smakami. Taki maślany posmak nadal jest wyczuwalny. No, biedronkowa wersja trochę inaczej wyglądała. Tu też to wygląda nieco inaczej. Nie jest to oczywiście suche czy coś w tym rodzaju. Smak jest y, podobny. Tutaj chyba tylko mamy no, większą porcję chyba. Nie, chociaż tam porcja też była czterystogramowa, ale tu jest więcej kalorii. Pewnie dodali więcej masła. Danie bardzo dobre. Z tym akurat ryżem też dobrze to smakuje. Ryż nie jest rozgotowany czy coś w tym rodzaju. No tylko niestety troszeczkę inaczej wygląda niż tak jakbyśmy osobno dodali ten ryż. To bardziej ten sos byłby widoczny, ale smakowo jest to całkiem spore. Dobre. No ale wizualnie to jedna sprawa, a smak to druga. Dla mnie nieważny jest wygląd, ważny jest smak, a w tym przypadku smak jest akurat w porządku. O ile oczywiście ktoś lubi tego typu dania z takiej powiedzmy kuchni. Smaki podobne do wersji biedronkowej. Wygląd tylko troszeczkę inny. No to jest zdecydowanie droższa wersja od tamtej. Tamta, pomimo że w miarę tanie, to też było dobre. Wszystko zależy, ile chcemy zapłacić za to, w jakim opakowaniu chcemy mieć, w puszce albo w plastikowym opakowaniu. Jak dla mnie smaczne danie.
Chociaż jakby ryż był osobno by dodawany do tego dania, to troszeczkę inaczej by to wyglądało, no ale smakowo to sądzę, że byłoby to podobne do tego. Ja takie danie polecam jak najbardziej, o ile ktoś takie coś lubi. Spora porcja, bez konserwantów, smaczne, zjedzone w lesie, czego chcieć więcej. Mam jeszcze jakieś inne konserwy, też takie czterystugramowe, więc zobaczymy, czy to wyjdzie na dobre, czy na złe im. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.